Dzień dobry, dzień dobry. Jak poranek mija. Jakby ciepło zrobiło się w Halifax. Przyjemnie. Może parę dni lata tego będzie teraz. Będziemy się cieszyć bardzo. Ja dzisiaj od rana zostałam zasypana pytaniami, yy, pytaniami, które mówią dzień dobry, dzień dobry Wam wszystkim. Pytaniami yy, w stylu, że czemu codziennie tyłem do ołtarza, yy, czy to nie jest za dużo, yy, no dużo, dużo tego typu jakichś takich przemyśleń. No i pomyślałam, że, so, że dzisiaj się odniesiemy trochę do tego, bo wbrew pozorom odpowiedź na te pytanie jest szalenie duchowe i to jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli, w jakich trybach chcemy być, w jakich jesteśmy. Bo mamy piątek, jesteśmy przed weekendem, zaraz następny tydzień, kończymy jedną serię seminarium, zaczynamy nową, uważam bardzo ciekawą. I właśnie trochę w nawiązaniu do tego, że um, chcielibyśmy zmian, chcielibyśmy uczyć się radzić sobie z tym, co jest wewnętrznym bólem. Chcielibyśmy, żeby był pewien progres, tylko tego progresu nie potrzebujemy, nie, nie podejmujemy. Nie mamy w sobie tej autorefleksyjności i w związku z tym te zmiany de facto nie przychodzą, a jest coraz gorzej, dlatego że to jest trochę tak jak z braniem narkotyków, tak, że jeżeli weźmiesz jedną dawkę, pierwszą dawkę, to myślisz, że jesteś królem świata, ale potem im dłużej bierzesz, tym mniejsze wywiera ono wrażenie na tobie, tym jakby mniejszy jest ten skok do góry.
Więc y, ta autorefleksyjność jest nam szalenie potrzebna już od rana, kiedy zaczynamy weekend tak naprawdę, właśnie żeby zastanowić się nad tym, co ja chcę, w jakim kierunku chcę iść i to spotykanie się codziennie jest istotne, ponieważ my chcemy podejmować jakieś zastanawianie się nad sobą, jakieś podejmowanie myśli. To jest przywilej ludzi mądrych. Ludzie, którzy lecą tylko na, na, na samych przyjemnościach, jedzeniu chipsów, dogadzaniu sobie i szukaniu tylko pozytywnych emocji, oni nigdy się nie rozwijają. Ci, którzy zaś zatrzymują się, zastanawiają się, podejmują trudne rzeczy i nawet jeżeli im słabo wychodzi, ale podejmują, no u nich jest ten rozwój. Zmieniają się sytuacje, zmieniają się momenty, zmieniają się kierunki w życiu. I po to się spotykamy, po to patrzymy w niebo, żeby tę autorefleksyjność w sobie mieć, po to, żeby, żeby szukać nie tylko tego, że ktoś znowu mi podrasuje jakieś uczucia, ale żeby rzeczywiście nastąpił progres, nie? Wiecie, ludzie trwają w różnych cyklach i będę o tym na seminarium mówić, ale taką, tak wspomnę tylko trochę, takich podstawowych, że się pokłócą, e, ktoś idzie w drzwi, ona biegnie za nim albo on biegnie za nią, tak? E, I jakby trwają w takim cyklu całe życie e, i żadnych zmian nie ma, jakieś zmiany nie przychodzą do życia. A Bóg chce dla każdego z nas zmian, ale to będzie wymagało codziennego zastanawiania się. I nie wiem, czy widzicie, jak bardzo ciężko jest nam samemu stanąć do takiej autorefleksji w życiu nad tym, co ja mogę jeszcze zmienić, co mogę ulepszyć, z jakiego zapętlenia mogę wyjść, na przykład zapętlenia bycia naburmuszonym, nieszczęśliwym, reagowania po prostu jakąś okropną miną, tylko dlatego, że świat nie układa się tak, jak ja chcę. Wyjście z takiego zapętlenia zmienia życie i my tego chcemy. Dlatego też wstajemy co rano, podejmujemy różne wyzwania albo przynajmniej na początek o nich słuchamy, zanim zdecydujemy się, że w ciągu roku podejmiemy ze trzy takie wyzwania, tak? Że w momencie takich, takich wyzwań zaczniemy zastanawiać się nad tym, że na przykład jeżeli coś nie układa się tak, jak ja chcę, co ja mogę zmienić, żeby, żeby rzeczywiście radzić sobie z tym, radzić sobie z tym, co jest we mnie wewnątrz. Więc jakby słuchamy seminariów, ale też spotykamy się codziennie rano, tak naprawdę spotykamy się co wieczór i spotykamy się też jeszcze na różnych innych rzeczach po to, żeby prowadzić życie, które jest taką globalną wioską, że tworzyć taką globalną wioskę, w której widzimy, że jedni dają radę lepiej, drudzy gorzej, że szukamy miejsc rozwoju. No i dla mnie takim miejscem rozwoju też jest to, że w, w kuchni, w J-Foodzie różne rzeczy się dzieją, że na działce się dzieją, że kuchnia może bardziej jest taką e, domeną dla tych, którzy jednak lubią coś tam pogrzebać, a działka jest takim miejscem i domeną dla mężczyzn, gdzie oni mogą być razem, pracować razem, nie dlatego, że zarabiają pieniądze albo że rywalizują, ale dlatego, że chcą zbudować coś pięknego.
I tutaj przychodzi, musi przychodzić do nas takie zastanowienie, czy ja w ogóle pracuję w moim życiu, czy ja coś robię takiego, co robię po to, żeby kształtować mój charakter, tak? Czy, czy pracuję tylko po to, żeby zarobić pieniądze, pójść je wydać, żeby sprawić sobie przyjemność, tak? Więc każdy z nas ma taką przestrzeń, w której ciężko pracuje i się rozwija. Każdy z nas powinien szukać takiej przestrzeni, w której takie rzeczy robi. I ja bardzo, bardzo zachęcam wszystkich mężczyzn do tego, żeby brali udział w tej przestrzeni działkowej, ponieważ no, bardzo rezerwujemy, żeby to był czas tylko dla panów, gdzie oni mają swoje żarty, swoje jakby działania. Zachęcamy, żeby nie brali małych dzieci, które depczą nam grządki i jakby niszczą to, co już mamy, ale żeby, żeby przychodzili, nie zajmowali się za bardzo maluszkami jakimiś w swoim życiu i tutaj to jest bardzo, bardzo jakby uwarunkowane humorem i nastawieniem żon, właśnie po to, żeby, żeby mieli swoją przestrzeń rozwoju, w której się na przykład uczą, mogą rozmawiać, uczą się różnych nowych umiejętności, tylko po to, żeby wyjść z zaklętego kręgu swojego życia, w którym ciągle krążą, czyli zarabiam, wydaję, zarabiam, wydaję, zarabiam, pracuję, męczę się, narzekam i konsumuję potem, tak? Żeby znaleźć coś więcej, robić coś więcej, żeby mieć radość z tego, z przebywania z innymi ludźmi. Zobaczcie, że dzisiaj świat tak nie wygląda, że ludzie nie, nie chcą, to nie jest dla nich jakby takim miejscem radości, przebywanie ze sobą, wspólna praca, dlatego że są ciągle w tym cyklu, cyklu zarabiam, wydaję, zarabiam, wydaję, dogadzam sobie, nie? W momencie, kiedy dogadzamy sobie, nie mamy tej autorefleksji, nie działamy społecznie, nie wychodzimy z tego kręgu. Nie udaje nam się z tego kręgu wyjść. I tutaj nie, często małżonkowie bardzo siebie zasilają, bo żona mówi, gdzie znowu wychodzisz z domu, co robisz, tak? A ja ciągle muszę być z tymi dziećmi, tak? Że nie rozumiemy, że wyprowadzenie siebie z pewnych cyklów, wyprowadzenie siebie do, do takiego życia społecznego, umożliwianie sobie nawzajem prowadzenia życia społecznego, słuchajcie, zmienia wszystko w nas. A wiecie, co zmienia najbardziej? Najbardziej zmienia to, że my zaczynamy sobie lepiej radzić z tym wszystkim, co jest frustracją we mnie, tak? Z tym wszystkim, co mnie łomocze, co mnie, co mnie, wiecie, nie głaszcze, o tak powiem, nie? I wtedy okazuje się, że już nie musimy jakby dogadzać sobie i, i myśleć tylko, że jak jem y, chipsy, to one są pyszne, ale już jak muszę zjeść szpinak, to to jest kara. Y, Zaczynamy funkcjonować inaczej w świecie, zaczynamy być otwarci, zaczynamy wychodzić z cyklów i wtedy przychodzą zmiany. Póki funkcjonujemy w cyklach, nie przychodzą zmiany. Więc dlatego praca jest w J-Foodzie, dlatego praca jest na działce, dlatego praca jest z ludźmi, dlatego różne rzeczy podejmujemy, tak?
Ponieważ chcemy się rozwijać, tak? Niektórzy żyją tylko na podstawie tego, że biegają po innych, obgadują innych, nastawiają źle do innych. To też ich, to też są ich chipsy, to też jest coś, co oni się podrasowują. Inni zajmują się wyszukiwaniem błędów u innych, potknięć u innych, nie, nieakceptacji różnych. Dlaczego? Dlatego, że nie potrafią sobie poradzić z cyklem, w którym są. Więc my codziennie rano spotykamy się po to, żeby zastanowić się, bo to jest przywilej ludzi mądrych. Podejmować jest przywilej ludzi mądrych. Umieć sobie radzić z przeciwnościami, bo to jest przywilej ludzi mądrych. Sobie z wewnętrznymi frustracjami, bo to jest przywilej mądrych. I tego się trzeba nauczyć. Mądrym człowiek nie staje się jedząc chipsy, tak? Mądrym człowiek staje się wtedy, kiedy podejmuje pewną autorefleksję, kiedy zastanawia się nad sobą, kiedy codziennie. Kiedy pracuje, na przykład społecznie, podejmuje działania społecznie, jak regularnie, nie? Wszyscy ci, którzy wysługują się innymi i nie chcą podejmować pewnych kwestii, nigdy nie poszerzą swojego terytorium, nigdy nie, byli, nie będą czuli satysfakcji, nigdy nie będą szczęśliwi. Wczoraj byłam na Francis i weszłam z tyłu budynku i zobaczyłam ogrody nasze. Wiecie, jak my mówimy, my mamy z tyłu ogrody watykańskie, gdzie jest sałata, gdzie jest szczypior, gdzie różne inne zielone roślinki nam rosną, gdzie jest po prostu cudownie, bo rodzi się życie. Ktoś włożył w to dużo pracy, żeby tak było. I wierzę, że dla tej osoby jest to coś fascynującego, że może, może jakby swoje terytorium poszerzyć i rozszerzyć. I wtedy każdy z nas, kiedy poszerza terytorium, jest szczęśliwy. Jest szczęśliwy. Kiedy poszerzasz terytorium, jesteś szczęśliwy. Kiedy zwiększasz ilość bycia dobrym dla innych, jesteś szczęśliwy. Kiedy zwiększasz ilość tego, jak bardzo przebaczasz innym, albo ilość tych przebaczeń ludziom, albo tem, że nadajesz nowe tempo w tym, żeby przebaczać, jesteś szczęśliwy. Taką drogę pokazuje nam Jezus. To jest Jego droga. Więc dzisiaj w piątek przed weekendem, ponieważ widzimy się dopiero we wtorek ze mną, ja chcę powiedzieć, że zastanówmy się, co my chcemy w życiu. Czy chcemy przerywać cykle, czy chcemy żyć tylko w tym, co jest przyjemne, dobre. Czy chcemy przerwać cykl ciągłego narzekania na to, że w moim życiu nie jest tak, jak ja bym chciała, jak ja bym chciał. Powiem tak, nie jest, ponieważ nie podejmujesz zmian. Nie? Szukasz ciągle tych chipsów. Będziesz mówić, będę jeść chipsy, nie ruszę szpinaku, bo nie lubię. Nie? Więc ym, takie myśli dzisiaj w odpowiedzi dla osoby, która zapytała mnie, Dlaczego codziennie? Dlaczego ciągle jakieś myśli? Dlaczego spotykamy się wieczorami codziennie? Dlaczego uczymy się o słuchaniu Boga i dlaczego uczymy się o budowaniu swojej struktury nowej? Dlaczego uczymy się, że nie chcemy być jak nasi rodzice na przykład, co nie jest uderzeniem w nich, absolutnie, tylko to jest to, że chcemy się bardziej rozwinąć niż oni, robić coś lepiej niż oni i to też nie jest źle, bo myślę, ja jestem rodzicem, mam dorosłe dzieci i mnie strasznie cieszy, że moje dzieci wiedzą lepiej, potrafią lepiej. Strasznie mnie to cieszy, takie momenty, kiedy oni mówią, weź mamo, przestań, chodź ci pokażę, jak to zrobić. Cudowny moment, wspaniały moment dla każdego rodzica, kiedy ja mogę używać wszystkich moich zasobów, żeby umożliwiać, żeby moje dzieci były mądrzejsze ode mnie, lepiej działające, lepiej dające sobie radę, a ja jeszcze bym nawet chyba ośmieliła się powiedzieć bardziej szczęśliwe ode mnie. Niech będą, chcę, to są moje dzieci, kocham. Więc widzicie, widzicie, że mamy ogrom myśli i ogrom tematów przed nami i ogrom nowych treści, co mnie cieszy. Mam nadzieję, że was też, że chcecie, że chcecie bardzo ciągle się rozwijać, wychodzić z tych zaklętych kręgów swoich nieumiejętności, tak? Że chcecie nieść nową atmosferę wszędzie, gdzie pójdziecie, atmosferę, która będzie niosła po prostu życie. Atmosferę, atmosferę, która będzie powodowała, że mm, poradzisz sobie w każdych okolicznościach. W okolicznościach, w których ludzie będą ci złorzeczyć, źle robić. Poradzisz sobie w każdych okolicznościach nieprzyjaciół. Dlatego Ewangelia mówi, że Bóg, który nas kocha, zastawia nam stół pełen obfitości pośród nieprzyjaciół. Więc oni mogą się zrzymać, mogą zgrzytać zębami, próbować nam zaszkodzić, podłożyć nam nogę, kopać doły, nie? A my siedzimy przy stole pełnym obfitości i na pewno się nauczymy i na pewno nam się uda. Ponieważ uczymy się, prawda? Ponieważ tu jesteśmy, na pewno nam się uda. Ponieważ chcemy wkładać wysiłek, nie chcemy być leniami, którzy mówią, Boże, moje życie się nie zmienia, tak? Zawsze spotykam niewłaściwych facetów <laughs> na przykład, tak? Albo zawsze mam takiego pecha do ludzi. Jesteś w cyklu, zaklętym cyklu, w którym nie podejmujesz zmian. Więc niech ten weekend będzie i naszym wołaniem do Boga, i naszym zastanawianiem się, i naszą autorefleksją nad tym, że ja chcę rosnąć, chcę się rozwijać, stawać się mądra, piękniejsza, wspanialsza. Chcę, bo do tego urodziliśmy się, prawda? Do tego się urodziliśmy, do tego nas prowadzi Bóg, do tego powinno prowadzić życie z Bogiem, ponieważ całe stworzenie oczekuje objawienia się synów i córek Boga. Dobrego dnia Wam życzę i dobrego weekendu. A ja lecę do swoich zajęć i do swojej pracy, i do swoich wysiłków. Pa, pa, kochani.